I jesteśmy po najważniejszej, najdłuższej i najbardziej chyba oglądanej debacie w tej kampanii. Ja miałem miejsce <laughs> V I P i tak z lewego ucha jeszcze słyszałem na żywo komentarze Dominika Tarczyńskiego. I rzeczywiście, muszę mu przyznać rację, najgorzej wypadł Trzaskowski. Jakiś taki nie w sosie, mimo że był u siebie, bo to telewizja rządowa. No to nawet mowa ciała i te miny i te takie zmartwienie, te zmęczenie chyba życiem <laughs> tylko, bo na pewno nie pracą. No było, było, było mocno widać. W każdym razie e, chyba nie muszę was przekonywać, że najlepiej wypadł Braun. Tak, gość jest autentyczny, nie zmienia zdania, mówi to samo co dziesięć lat temu, nawet o Ukrainie. No i przede wszystkim czyny, a nie słowa. Czyny. I to mnie przekonuje do niego. No i też poniósł faktyczne konsekwencje finansowe tej swojej postawy, postawy bronienia naszych praw w najbardziej newralgicznym momencie. No i jeszcze takie miłe zaskoczenie, pan Marek Woch. No ale głos oczywiście idzie na Brauna przeciw Trzaskowskiemu.